Runmageddon X to jedno z takich wydarzeń, których nie da się opowiedzieć. To trzeba przeżyć na własnej skórze.
Filzmoos is the perfect destination for extreme obstacle races.
To jest zupełnie inny bieg niż górskie eventy. W Polsce nie ma takiego miejsca jak tutaj, bo tutaj wszędzie dookoła są skały, mamy trzytysięczniki. Będziemy podchodzić pod Rottenstein na 2245 metrów nad poziomem morza.
Wejście na szczyt Rottenstein może być dla Was punktem przełomowym.
Podejście na najwyższy szczyt jest naprawdę wymagające, ale widoki z góry rekompensują całe zmęczenie.
Filzmoos is such a special place in the middle of Austria. I really hope that all the participants get fall in love with Filzmoos.
Na trasy Runmageddonu X w Austrii zabieramy wszystkie flagowe przeszkody, które znacie z naszych eventów w Polsce. Na pewno nie będziecie się nudzić.
Myślę, że zawodnicy nie są sobie w stanie tego wyobrazić, zanim tu nie przyjadą. Tego, że ten Runmageddon może być taki dziki, surowy, z charakterem.
Te widoki, krajobrazy, natura i niesamowite szlaki. Jeżeli dodamy do tego klimat Runmageddonu, to będzie naprawdę niepowtarzalne wydarzenie.
Jest to kolejny krok Runmageddonu w wychodzeniu poza terytorium Polski. Spotkamy się w środku austriackich Alp. Na Runmageddon X Filzmoos wbijajcie całymi rodzinami. Będzie trasa dla najmłodszych, darmowa, także każdy znajdzie coś dla siebie.
I wish all the participants and all that guys coming to Filzmoos during Runmageddon X a very good time to Filzmoos, and hope we will see you in August in Filzmoos.
Trasa sprawdzona, jesteśmy gotowi i teraz czekamy na Was.
Dołącz do nas na Runmageddon X Filzmoos.
9-10 sierpnia, Filzmoos. Nie możemy się doczekać tego eventu.